Witam dziś serdecznie w ten piękny, słoneczny dzień. Dziś w serii Wykładnicza Ekonomia powiem Wam, co to jest doktryna Kaplana. Bardzo krótki film, bardzo prosta rzecz. Być może nieraz słyszałeś o tym, słyszałeś takie pojęcie doktryna Kaplana i zastanawiałeś się, co ono oznacza. To jest bardzo prosta zasada pochodząca od Thomasa Kaplana, który jest legendarnym inwestorem w złoto i w inne twarde asety. I mówi ona, żeby po prostu trzymać złoto tylko w bezpiecznych jurysdykcjach. To znaczy w krajach, które nie konfiskują złota, które nie mają historii zakazów złota i konfiskacji złota. I tylko w takich krajach powinno się trzymać złoto, ponieważ ryzyko tego, że złoto zostanie w kryzysie jakimś zabronione i zostanie ono konfiskowane, czy będzie konfiskowane, jest po prostu spore. Znaczy takie rzeczy się zdarzały w historii i to nie raz. Więc to jest bardzo prosta zasada, której należy przestrzegać oczywiście, jeśli posiadasz złoto. Krótki film do wyjaśnienia tego. Nie ma co tutaj się zastanawiać, jak to wykorzystać, bo sprawa jest jasna. Także jeśli ten film Ci się podobał, coś się nauczyłeś, łapka w górę, jeśli nie, oczywiście w dół. Zasubskrybuj albo YouTube, a jeszcze lepiej na newsletter. Pod spodem jest link newsletter.indywidualista.pl. Dlaczego? No dlatego, że YouTube niestety nie informuje o bieżących filmach, niezależnie od tego, czy zasubskrybowałeś, czy nie. Także jeśli zasubskrybujesz mój newsletter, to poinformuję Cię o nowych filmach, o także live'ach, żebyś nie przegapiał live'ów, o jakichś artykułach moich albo o mnie, o innych wydarzeniach, o wywiadach być może ze mną, żebyś tych rzeczy nie przegapiał. Podziel się tym wideo ze znajomymi, z bliskimi, kiedyś Ci za to podziękują. Ja tutaj mówię dużo o ekonomii, o pieniądzu, o kryptowalutach, mówię o tym, jak robić rzeczy wielkie, jak robić rzeczy niemożliwe w Twoim życiu i biznesie. Mówię o tym, jak myślą, jak działają miliarderzy, czyli najlepsi przedsiębiorcy świata, z którymi mam na co dzień do czynienia. Także jeśli ten film Ci się podobał, to z pewnością spodobają Ci się moje inne filmy. Zapraszam Cię do ich oglądania. To tyle na dziś. Ze słonecznego Schwarzwaldu życzę Ci fantastycznego dnia. Dokonajmy dziś czegoś niezwykłego.